Zobaczcie, spadł pierwszy śnieg i nasz ogród wygląda jak zaczarowany. Ale jest pięknie, Damciu, co? Bardzo pięknie. A kto tu przybiegł, Arionku? Aria, daj łapę. Cześć, cześć. Pieski wyglądają prześlicznie na tym śniegu. Aria, cieszysz się, że śnieg spadł? Pewnie się mocno cieszysz, co? Pewnie się mocno cieszysz, tak. <laughs> Hej, ja przed chwilką wstałam. Ja się ostatnio trochę gorzej czuję. I Sylwester zamówił mi catering na kilka dni z prywatnego kucharza, żebym nie musiała gotować i żebym miała zdrowe jedzonko. Zobaczcie, to jest na dwa dni, bo jest weekend. O, to jest dzisiejsze śniadanko. Naleśniki z dyni. Ja się tak cieszę, bo y, naprawdę aż mi było ciężko jeździć do sklepu i gotować i wiecie, wszystko przygotowywać, więc na pewno mi to bardzo, bardzo ulży, więc super, bardzo jestem wdzięczna za to. Tak to wygląda. W ogóle bardzo duża ta porcja to tutaj jest. Chyba jakieś czterysta trzydzieści kalorii czy coś takiego. I też, no jest to całkiem spore. Ogólnie uważam, że pyszne śniadanko. Ja się staram jeść. Damciu, ale ty jesteś na diecie. Ja wiem, że to nie fajnie, ale trzeba o ciebie zadbać. Musisz wrócić do formy. Wiesz? Tak. Zobaczysz, będziesz biegać, jak Aria ci będzie tak fajnie. Idę teraz zrobić sobie laminację brwi i chcę wam pokazać to miejsce. Ogólnie ja takie rzeczy robię bardzo rzadko. E, przeważnie jest mi szkoda kasy, ale e, dostałam pierwsze pieniądze z YouTube'a i stwierdziłam, że zainwestuję je w zadbanie troszeczkę o siebie. E, więc właśnie mam zamiar sobie zrobić kilka zabiegów.
E, I właśnie, chcę Wam pokazać to miejsce, bo jest naprawdę super. E, ja tam chodzę od wielu lat i e, jak jesteście dziewczyny z Warszawy, to Wam bardzo polecam, e, bo jest to miejsce takie dopracowane w każdym szczególe. Panie są bardzo miłe i ja zawsze byłam bardzo, bardzo zadowolona e, z wizyty tam. E, więc troszeczkę Wam nagram. Ten salon się nazywa Be Unique. Bardzo fajne też jest w nim to, że zawsze robią takie fajne, tematyczne dekoracje i naprawdę jest bardzo ślicznie. Ja już jestem po brwiach, mam je zrobione super naturalnie, czyli dokładnie tak jak chciałam. Jestem troszeczkę czerwona, ale jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że właśnie super jest to miejsce pod względem taki, takiego dopracowania detali i nastawienia na klienta, bo macie kartę z jakimiś napojami, które możecie sobie wybrać. W łazience nawet są perfumy, balsam do rąk. Takie naprawdę super e, malutkie rzeczy, które robią ogromną różnicę. E, dlatego ja chodzę do tego miejsca od lat, e, chociaż zazwyczaj mi się nie zdarza e, żadnego miejsca tak bardzo polubić. Więc serio Wam polecam. Dzisiaj pierwszego grudnia. Ja bardzo lubię grudzień. Uważam, że to jest super taki bardzo intensywny miesiąc, no bo i mamy taki rodzinny czas, kupujemy prezenty, przygotowujemy się do tych świąt. Też mamy często dużo wyjazdów, ja też jadę do mojej rodziny. Się super cieszę. Też to jest taki miesiąc pewnie porządków przedświątecznych, dokończania wszystkich spraw, jeszcze jakichś projektów związanych z tym rokiem. Ale dla mnie też jest to taki miesiąc refleksji i zastanowienia się ogólnie nad życiem, co się przez ten rok działo, wyciągnięcia jakichś wniosków, też zastanowienia się, czy wszystko idzie zgodnie z planem, czy, czy na pewno robimy to, co mamy robić, bo czasami jak się wpada w taki wir To można troszeczkę zboczyć z toru, więc ja zawsze właśnie w grudniu sobie poświęcam trochę czasu na to, żeby zrobić taką analizę, refleksję tego, co się właśnie w tym roku działo. Dla mnie ogólnie ten rok był super, ale nie tylko były fajne rzeczy. Na pewno bardzo dużo się zmieniło też um, i wydarzyło takich przykrych spraw, więc no na pewno ten rok zapamiętam na zawsze. Aria, nie wcinaj tej... No weź, oszalałaś. Oszalałaś, Aria. My mamy blisko domu właśnie taką fajną trasę yy, i do biegania, i na spacery z psami. Latem to jest przepięknie, ale teraz jak idę, yy, to jest tak posępnie. Ja lubię bardzo zimę, ale no tak, tak, tak smutno jest. Patrzcie, takie ogołocone te pola. Tylko kolor szary i brązowy wszędzie. Hmm. Czekajcie. O, cześć! A gdzie twoja pani? Coś chyba słyszałam, że go ktoś woła. E, ja się tak zastanawiam, bo po prostu raz tutaj, nie wiem, pamiętacie jak Lunę znaleźliśmy? Żeby się nie zgubił ten piesek, ale raczej zaraz pobiegnie do właścicieli. Co się tu dzieje? Nagrywam sobie, bardzo ładnie wyglądasz.
A dzisiaj pobiłem rekord na klatę.
Naprawdę?
No sto dwadzieścia pięć podniósł. I jestem w stanie sto trzydzieści.
Wow!
Będę mógł coś z tego?
Wow! Oczywiście. Co tam mamy?
Zachowujemy się, jakbyśmy mieli z tym współpracę, nie? A nie mamy. No.
Ale no fajnie byłoby mieć, bo to jest takie pyszne.
Ja kiedyś z nimi miałem, wiesz? Miałem kiedyś z nimi, ale później była pandemia i powiedzieli, że przez pandemię rezygnują.
Tak?
Ale myślę, że zrezygnowali, bo mnie nie lubili.
Aha.
Omlet z pieczarkami i ziołami.
To dla ciebie.
Dlaczego?
Bo pieczarki.
Ja nie lubię pieczarek. Kolacja. Tataki z tuńczyka z sosem ponzu.
To też dla ciebie.
Dlaczego?
Bo ja nie lubię tuńczyka. Nie no, to zjesz.
Ale ja nie wiem, czy on w ogóle nie jest taki, że ty...
Ale to ja ci go zrobię.
Że trochę surowawy. A nie, to kolacja jest. A obiad to masz makaron z mozzarellą, pomidorami konfit. Nie wiem, co to są za pomidory. Pesto bazyliowo-miętowym, dodatkiem pieczonych oliwek i kaparów.
No to super, to to zjem.
Na podwieczorek masz twaróg sernikowy, biszkopty i jakieś owoce.
Super, a tutaj mam jeszcze y, zupkę pomidorową. To też pyszne dla mnie.
O, zrobić ci do niej ryż?
Nie, na razie dziękuję. A to jest do ciebie.
Mm.
Dobra?
A lubię, no. Nie chcesz tuńczyka?
Nie no, co ty, jeszcze takiego w życiu.
Mm. No, ale ten jest surowawy taki. Ten obiad, powiem wam, że mega dobry. A chyba, że byłem taki głodny. Mm.
A pokaż go. No.
No też bym chciał mieć z nimi współpracę. Kiedyś miałem. W dwa tysiące dwudziestym. Widzowie, piszcie do tej firmy, żeby dali mi współpracę. Babie, albo Babie Jadze przynajmniej. No.
No, uważam, że to akurat taka firma, co rzeczywiście ci to fajnie wpływa na życie, jak masz współpracę z nimi.
No. Tylko że wiesz, jak dasz to do vloga, a oni nie dadzą współpracy, to też inne cateringi już nie będą chciały z nami współpracować, bo mówimy, że ten jest najlepszy, nie?
No. No. No.
Ryzykujemy?
Tak. <laughs>
To jest w ogóle rzodkiew marynowana takuan. W życiu bym tego nigdy nie jadł.
Nie wolno, Aria. A ja będę jadła y, tiramisu kawowe. Taki fit, wygląda też pysznie. Mam jeszcze zupkę pomidorową, z której się super cieszę, bo uwielbiam. Pewnie będzie przepyszna.
Oni właśnie fajnie dobierają, uważam, te smaki.
Tak, że jest taka bogata kompozycja smakowa.
No.
No.
Ale oni raczej, oni wchodzą we współpracę z takimi bardziej ludźmi, którzy mają jakąś chyba, mam wrażenie, że wiesz, jesteś aktorzy, klasę. Ja nie wiem, czy mamy klasę, żeby z nami współpracowali. Ty może tak, ale ja to chyba nie. Nawet już mówię z, z, z pełnymi ustami, nie?
A tutaj jest jeszcze taka woda, która jest codziennie dodawana. Sylwester ją uwielbia, prawda?
Ale z drugiej strony, czemu mają z nami współpracować, jak im robimy reklamę za free? My to płacimy za to, nie?
No.
Co się dzieje? Się się nie dzieje?
Nagrywam dla Was ten pierwszy grudniowy vlog z opóźnieniem troszeczkę.
E, m, No, tak jak już pewnie się domyślacie, ja nie będę robić takich typowych vlogmasów, bo e, ostatnio się troszeczkę gorzej czuję i nie chcę się jakoś bardzo przeciążać, ale się postaram e, chociaż kilka tych filmów zrobić, nawet takich e, luźnych, e, bo super, myślę, że to jest e, temat e, właśnie grudzień i przygotowania do świąt. E, Ja już też rozmawiałam z Sylwkiem, że jednak troszeczkę sobie e, obstroimy nasz dom. Na początku myślałam, że tego nie będziemy robić, no bo mm, myślałam po prostu, że lepiej to już zrobić w przyszłym roku, jak już się przeprowadzimy do domu Sylwestra, w którym normalnie będziemy mieszkać, bo w tym, w tym, w którym jesteśmy teraz, to jest e, wynajęty dom. No ale potem e, stwierdziłam, że jednak byłoby tak smutno, e, gdybyśmy nic nie zrobili, więc e, myślę, że e, niedługo się uda i pojedziemy po choinkę i po jeszcze jakieś inne ozdoby. E, Więc zobaczymy. Ja już kupiłam lampki na takie właśnie duże okna tutaj u nas w salonie. Też e, chcę e, tam powiesić lampki, bo em, to jest taki kącik dla nas do oglądania filmów, bo tu jest właśnie taki wielki telewizor, więc e, myślę, że jak czasami sobie będziemy robić jakiś wieczór fajny filmowy e, w tym miesiącu, to fajnie będzie też takie lampki sobie zapalić i myślę, że to super będzie wyglądało. E, Tylko że najpierw muszę umyć okna <laughs> E, i się do tego przymierzam. M- Myślę, że jakoś niedługo to ogarnę. I jeśli chodzi o naszego tripa kamperem, to myślę, że przełożymy to na przyszły rok. E, może jakoś, nie wiem, nie wiem kiedy. Myślę, że jakoś tam na początku w miarę roku byśmy gdzieś pojechali. E, przekładamy to ze względu na to, że właśnie ja się tak trochę gorzej czuję. A jednak e, wiecie, jak e, mm, podróżujecie takim kamperem, no to trzeba być super zorganizowanym, bo codziennie śpi się w innym miejscu, e, też trzeba wiedzieć, gdzie pójść, e, co nagrać, jakie są fajne miejsca. To, to wymaga takiej bardzo dużej organizacji i trzeba być w formie. A ja ostatnio tak średnio jestem, więc e, w związku z tym stwierdziliśmy, że po prostu to przełożymy na trochę później, jak ja już się będę dobrze czuć. E, No i po prostu przez grudzień zostaniemy sobie tutaj, ale też jest tak, że Sylwester bardzo dużo pracuje ostatnio, e, więc e, w sumie chyba spoko wyszło, bo Inaczej myślę, że miałoby ciężko, żeby się ze wszystkim wyrabiać, gdybyśmy jeszcze byli w podróży. Powiem wam, że Aria jest takim bekowym psem. Ona wyszła sobie na dwór, bo chciała. I przez okna obserwuje, co ja robię. I podejrzewam, że ona obserwuje, czy ja na przykład czegoś nie gotuję. I też ona się denerwuje troszeczkę czasami, jak ja gadam coś. Tak samo do siebie, że wiecie, nagrywam teraz. Nie gadam z nikim, ale gadam. I ją to też troszeczkę czasami irytuje. No, śmieszne jest. Takie sobie wcinam pyszne, zdrowe jedzonko z prywatnego kucharza. I jest mi smutno, bo to jest ostatni mój dzień cateringu. Więc od jutra trzeba wrócić do rzeczywistości i gotowania. Ale naprawdę szczerze Wam polecam ten catering, jak na przykład macie jakiś busy tydzień czasami i wiecie, że będziecie mieli mało czasu na to, żeby sobie gotować, to to jest zarąbista opcja. Albo jak właśnie chorujecie czy coś, bo te rzeczy są naprawdę przepyszne i bardzo zdrowe. Wyszłam na spacer bez piesków i y, smutno się tak chodzi samemu, zwłaszcza że Aria tak się na mnie spojrzała y, smutno, jak je zostawiałam za bramą, że masakra, ale zostawiłam je dlatego, że Sylwester chce z nimi wyjść. Chciałam wam trochę opowiedzieć, co z plakatami. Kilkanaście osób je kupiło, więc się bardzo cieszę. Myślę, że dzisiaj zacznę pakowanie i chciałabym je w poniedziałek lub we wtorek wysłać. Przynajmniej pierwszą część. Bardzo fajnie. Kilka z tych osób napisało mi naprawdę super wiadomości, gdzie one będą wisieć i co dla nich znaczą, więc bardzo to było miłe i się bardzo z tego cieszę. Naprawdę super. I też chciałam Was poprosić, jeśli macie jakieś pytania dotyczące malowania i ogólnie takiej części artystycznej <laughs> w tych filmach, to proszę zadawajcie je w komentarzach, dlatego że myślę, że w grudniu nagram jakiś film bardziej poświęcony temu tematowi, dlatego że często ktoś pyta o to, jakich farb używam, jaka jest moja historia związana z malarstwem i tak dalej. Więc jeśli macie jakieś pytania, to proszę piszcie w komentarzach.